Radio Wrocław. Rozmowa dnia.
Dariusz Wieczorkowski, dzień dobry. A gościem Radia Wrocław jest dziś prezydent Wrocławia Jacek Sutryk.
Dzień dobry i witam wszystkich wrocławian.
Wybory prezydenckie pokazały, że Polacy i Polska są podzieleni. Jak na to wszystko patrzy socjolog Jacek Sutryk?
Rzeczywiście te wybory pierwszy raz chyba pokazały nam coś, czego się spodziewaliśmy, o czym wiedzieliśmy, że jest bardzo silna polaryzacja nie tylko wśród klasy politycznej, ale także w społeczeństwie. No i dzisiaj z tego trzeba wyciągnąć określone wnioski. Prawo i Sprawiedliwość kolejny raz wzięło pełną odpowiedzialność za rządzenie. No to oczekiwałbym w pierwszej kolejności takich autentycznych i prawdziwych ruchów z tej strony sceny politycznej, które będą...
To czego by pan oczekiwał?
No, oczekiwałbym tego, aby tych podziałów, skoro one są już dzisiaj, nie pogłębiać. Oczekiwałbym tego, żeby wszystkie grupy społeczne i zawodowe szanować, aby traktować je podmiotowo, aby z nimi rozmawiać, tak samo z samorządem, no bo przecież chodzi o budowanie wspólnej Polski, w której będzie nam się wszystkim dobrze żyło i to jest pierwsze i naczelne zadanie rządzących. Mam nadzieję, że będziemy tego świadkami.
Czy prezydenci miast powinni, bez względu na swoje sympatie, witać głowę państwa, gdy ta odwiedza małe ojczyzny prezydentów poszczególnych miast, samorządowców?
Jeżeli takie zaproszenie jest skierowane, jeżeli to nie jest wiec wyborczy, to z całą pewnością tak.
A gdy prezydent Andrzej Duda był na wrocławskim rynku, to wnioskuję, że takiego zaproszenia dla pana nie było.
Dobrze, to wyjaśnijmy tą sprawę. Po pierwsze, ja byłem zaproszony od ponad miesiąca na spotkanie z osobami niepełnosprawnymi na Placu Solnym. To spotkanie zostało zaburzone organizowaną wizytą prezydenta Dudy, o której się wszyscy dowiedzieliśmy 2 dni wcześniej. Pierw w ogóle był plan, aby się spotkać przed Muzeum Historia Zajezdni na ulicy Grabiszyńskiej. Później nagle się okazało, że to jest rynek w sytuacji, gdy on był już mocno zajęty. To jest po pierwsze. Po drugie, ja nie dostałem żadnej informacji, żadnego zaproszenia na spotkanie. Po trzecie, to głowa państwa Andrzej Duda przyjechał na wiec wyborczy. Ja nie popieram, co jest chyba wszystkim powszechnie wiadome, nie popieram pana Andrzeja Dudy, tylko Rafała Trzaskowskiego. W związku z tym no trudno, żebym poszedł na wiec wyborczy Andrzeja Dudy.
To zapytam inaczej, panie prezydencie.
Natomiast gdyby ktoś do mnie zadzwonił, bo tu chciałbym odpowiedzieć, gdyby ktoś do mnie zadzwonił i powiedział: panie prezydencie Sutryk, prezydent Duda przyjeżdża, chce do pana wpaść na kawę, czy pan się z nim spotka? Bo bym zaprosił pana prezydenta na kawę, jeszcze dał dobre ciastko.
O, to jest jasna deklaracja.
Tak jak dzisiaj dostałem od państwa, za co bardzo dziękuję.
A bardzo proszę na zdrowie, czy panu się marzy krajowa polityka? Czy pan to w ogóle rozważa w jakiejś perspektywie czasowej? Czy na razie partia Wrocław i Wrocław?
Nie, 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 3 razy nie. Tylko i wyłącznie partia Wrocław, w której wszyscy razem jesteśmy. Ja powiedziałem, chciałbym rozwijać i budować Wrocław, tak jak to robili moi dziadkowie, odgruzowując go po Festung Breslau, moi rodzice. Chcę dalej budować to miasto, chcę tu zostać, kocham je, kocham mieszkańców, z którymi spotykam się na co dzień. Chcę rozmawiać o Wrocławiu, o niczym więcej. Nie interesuje mnie żadna duża polityka. Chciałbym tylko, żeby ta duża polityka pomagała nam rozwijać polski, w tym wrocławski samorząd. O to jedno proszę, o to jedno błagam, jako samorządowiec.
Rafał Dutkiewicz coraz częściej mówi o powrocie do krajowej polityki. Czy pan by widział miejsce dla pana Rafała Dutkiewicza właśnie na krajowym podwórku i czy to jest jedna z tych osób, która mogłaby pomóc samorządowcom, pomóc wkładam w cudzysłów, ich interesy mocniej akcentować na krajowej scenie politycznej?
Z całą pewnością tak. Rafał Dutkiewicz jest po pierwsze doświadczonym samorządowcem, ale i doświadczonym politykiem. Uważam, że to jest ten zasób, jeżeli można tak powiedzieć, który jest z całą pewnością do wykorzystania. Ja żałuję, że nie udało się w te okienka takie wyborcze prezydentowi Dutkiewiczowi wskoczyć, ale z drugiej strony rozumiem, że chciał na moment odpocząć od świata polityki, ale to jest przecież relatywnie młody polityk, tak 60-letni, z dużym doświadczeniem.
No to pan posłodził teraz.
Chciałbym, żeby tacy politycy byli w Polsce wykorzystywani. Ja w ogóle uważam, że jesteśmy mistrzami w marnowaniu różnych potencjałów. Czasami przeszkadza w tym polityka, czasami takie zwykłe, partykularne, dziwne polityczne interesy. No, mam nadzieję, że doczekamy czasów, kiedy tego typu ludzie o tak bogatym doświadczeniu będą w polityce wykorzystywani. Także oczywiście, że trzymam kciuki za Rafała Dutkiewicza.
Czy koronawirus mocno zweryfikował miejski budżet, czy oprócz budowy nowej zajezdni MPK z takich spektakularnych, dużych inwestycji będziecie musieli zrezygnować jeszcze?
Na razie się liczymy. Doliczyliśmy się póki co straty na poziomie 140 milionów, no ale to są raptem 3 miesiące.
To dużo i niedużo.
No dużo i niedużo, wie pan, no ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że za takie właśnie 130 milionów możemy zmodernizować prawie 50 tramwajów, no to to jest dużo. To dla mnie każda złotówka, bo my w samorządzie oglądamy każdą złotówkę podwójnie, w związku z tym to są duże pieniądze, ale rok się jeszcze nie skończył, tak? Ja obserwuję wprawdzie, że w niektórych pozycjach dochodowych w podatku PIT, CIT, PCC, jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości, troszeczkę te parametry odbijają, ale to nie są wyniki z ubiegłego roku, także no, musimy być niestety przygotowani na sytuację, w której no, okaże się, że tych dochodów jest zdecydowanie mniej. No i wtedy musimy oczywiście nasze plany pod to dostosować, rzecz jasna.
No właśnie, to gdy dziś rozmawiamy o budżecie w połowie roku, to w takiej skali szkolnej jaką ocenę by pan dał? Jaka to jest kondycja? Bo mówiliśmy o wpływach na poziomie ponad 5 miliardów złotych, tak, do budżetu. Tutaj powiedział pan o 140 milionach.
Tak jest.
To tak relatywnie niewiele przy tej kwocie ponad 5 miliardów. Gdzie my dziś jesteśmy? Albo inaczej zapytam, ile jeszcze czasu musi zająć podliczanie tego wszystkiego?
Wie pan, wszystko zależy od tego, co się wydarzy jesienią, tak? Zresztą wszyscy o tym mówimy i wszyscy na to tym samym czekamy, czy sytuacja z pandemią się utrzyma, czy będzie jakiś istotny jej nawrót. No tego nie wiemy, a to będzie miało swoje przecież skutki dla gospodarki polskiej, światowej, no i tym samym dla gospodarki Wrocławia. Na razie ja nie chcę ani zanadto straszyć i utrzymuję wszystkie ważne miejskie inwestycje, ale też nie chcę być jakimś nadmiernym optymistą. Chcę po prostu uczciwie do tej sytuacji podejść. Dlatego jak mnie pan pyta, jaka dzisiaj jest sytuacja, ja bym powiedział stabilna, dobra, tak, ale jest za szybko mówić o tym, jak wylądujemy, jaka będzie sytuacja na koniec roku, bo tych zmiennych jest po prostu zbyt, zbyt dużo.
Czy prezydent Jacek Sutryk często podróżuje pociągiem?
Teraz mniej, teraz mniej. Kiedyś podróżowałem częściej, głównie jak mieszkałem w Warszawie. Dzisiaj wiem, w kontekście kolei dolnośląskich.
Wie pan, dlaczego pytam? Wszedł pan do Rady Nadzorczej, dokładnie, Kolei Dolnośląskich.
Tak jest.
Co to oznacza w praktyce dla spółki, ale też dla Dolnoślązaków? Czy to jest tak, że w tej chwili dzięki temu szybciej kolej miejska ma szansę powstać? Dzięki prezydentowi Jackowi Sutrykowi?
No, gdyby to było takie proste, że ja wchodzę do Rady Nadzorczej i natychmiast wszystko zaczyna <laughs> działać szybciej, lepiej, sprawniej, to byłoby super. Ja tam jestem po to, aby zadbać o interes miasta Wrocławia, czyli stolicy regionu i aby wspólnie z kolegami z samorządu województwa móc te plany rozwoju i polepszania kolei dolnośląskiej prowadzić. To jest z całą pewnością taki projekt cywilizacyjny. O tym rozmawiam bardzo często z panem marszałkiem Cezarym Przybylskim. Wiemy, że jest.
I jest szansa na tę kolej?
Zresztą jesteśmy świadkami wielu rewitalizacji linii kolejowych. Myślimy nad takim związkiem transportowym właśnie w układzie aglomeracyjnym, no bo już zresztą przy tym mikrofonie w tym studiu mówiliśmy wielokrotnie, że do Wrocławia każdego dnia wjeżdża 240 tysięcy aut z terenu aglomeracji.
Teraz trochę mniej.
Teraz trochę mniej. W związku z tym musimy cały czas szukać przy tym zdefiniowanym układzie drogowym, który nie dźwignie większej liczby aut i to trzeba wreszcie zrozumieć. Musimy szukać, ale dobrych alternatyw. Tą dobrą alternatywą może być z całą pewnością kolej i cieszę się i dziękuję za to, że Wrocław jako stolica, jako miasto stołeczne tego regionu może wspólnie z samorządem województwa wypracowywać w tym zakresie najlepsze rozwiązania i po to ja tam jestem.
To kiedy ta kolej? To jest kwestia najbliższych 5 lat, dekady, lat 15.
No to są projekty wieloletnie, to są projekty wieloletnie. Tutaj ja nie będę, że tak powiem, jak to mówi młodzież, żadnej ściemy, że tak powiem, uprawiał na antenie. No to są projekty wieloletnie, to są projekty, które z jednej strony mają za zadanie poprawić infrastrukturę. Jest znowu wiele uwarunkowań, nie wszystkie zależą ani od miasta, ani od samorządu województwa. Także to są projekty wieloletnie, no ale trzeba z nimi wystartować, trzeba je realizować. No, miasto i to, jak ono się zmienia, województwo, to jak ono się zmienia, to jest proces. Ja o tym też mówiłem wielokrotnie. Nic tutaj nie będzie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale trzeba ciężko pracować, żeby zmieniać. I wydaje mi się, że tą zmianę widać zresztą.
A czy różdżką macha pan nad tramwajem na Jagodno, o który pytam pana regularnie już od wielu, wielu miesięcy? Na jakim dziś jesteśmy etapie? Bo rozmawiałem wczoraj z PKP PLK przed spotkaniem z panem i rzecznik Mirosław Siemieniec powiedział, że tutaj w tej chwili piłeczka jest po stronie miasta, najlepiej byłoby wybudować wiadukt.
Mhm. No, ale wiadukt nad wiaduktem. No to chcę pokazać absurd tej całej sytuacji.
Dokładnie.
Co ma być wiadukt nad wiaduktem, który będzie kosztował kilkaset milionów. Znaczy musimy realnie podchodzić do spraw. Ja bym oczekiwał dużo prostszych rzeczy, to znaczy zmian, znaczy zamiast pokazywać nierealne rozwiązania, bo to, o którym pan wspomniał, jest rozwiązaniem nierealnym, jest rozwiązaniem zbyt kosztownym, na które nas nie stać. No przecież ja nie będę...
A czy daliście znać PKP, że to jest nierealne?
Ale pisaliśmy przede wszystkim i wnioskowaliśmy o zmianę przepisów, bo w XXI wieku to naprawdę nie jest wielką filozofią w sposób bezpieczny dokonać przecięcia torów w poziomie, torów tramwajowych z torami kolejowymi. No proszę sobie wyobrazić, zamknąć oczy i wyobrazić sobie wiadukt nad wiaduktem. Przecież tam poza tym, że mamy tą linię kolejową dzisiaj rewitalizowaną w poziomie, to mamy na górze mamy towarową obwodnicę kolejową, po której jeżdżą ten...
Ja mam wrażenie, że wzdłuż właśnie tej obwodnicy należałoby wybudować wiadukt do tej linii, która prowadzi dalej do Sobótki i do Świdnicy.
Jest też takie, nie, to jest kolejnych kilkadziesiąt albo kilkaset milionów złotych, przy czym trzeba powiedzieć, że ten projekt jest realizowany przez samorząd województwa i przez PLK i oni tego w planach nie mają.
Czyli to tylko kilkanaście milionów złotych, nie kilkaset.
W związku z tym dzisiaj to by wymagało w ogóle wzruszenia całego projektu. Być może nawet zakończyłoby się to utratą środków. Ale my szczęśliwie pracujemy nad alternatywnymi rozwiązaniami komunikacyjnymi. Znaczy, moja prośba jest taka, nie fiksujmy się na jednym rozwiązaniu. Bądźmy otwarci, szukajmy różnych rozwiązań. Ma być szybko, bezkolizyjnie i komfortowo.
To zmodyfikuję pytanie.
I to jest moje zadanie, a nie tramwaj albo śmierć.
Zmodyfikuję pytanie na potrzeby tego wątku związanego z Jagodnem.
<laughs>
To może jakiś autobus, to może trasa autobusowo-tramwajowa.
Ale tak jest i w pierwszym wariancie rozmawiamy o tym, czy w pierwszym etapie rozmawiamy o tym, aby zaprojektować wyseparowaną trasę po tym śladzie, gdzie miał iść tramwaj, po którym, gdzie będą już przygotowane pewne elementy pod infrastrukturę tramwajową w przyszłości, a póki tak, takie rynny, a póki co możemy tam puścić szybkie autobusy, które będą skutecznie mieszkańców Jagodna i Wojszyc dowodziły.
Czyli tak zwane rynny.
Bo raz jeszcze, tu nie chodzi o to, żeby się fiksować na tramwaju, na pociągu czy na czymś. Szukajmy rozwiązań, które są efektywne, które są szybkie. Ja chciałbym się dostać do centrum szybko, bez względu na środek transportu. Czy to będzie tramwaj, czy autobus.
Ja też.
Ja w ogóle uważam, że autobus jest z wielu powodów lepszy, bo jak się jeden, że tak powiem, No, co ja...
Wymsknie.
Właśnie.
To panie prezydencie, lepiej, żeby się nie wymsknął. No to bez ściemy. Kiedy w takim razie to Jagodno się odkorkuje, jak my mówimy o komunikacji miejskiej?
No ale ja jeżdżę codziennie i to jest w ogóle jakiś taki miejski fetysz. Jest oczywiście trochę osób.
Ale ja też, panie prezydencie, jeżdżę codziennie, nawet na potrzeby tej rozmowy.
I stoi pan? I ile pan stoi? I ile pan stoi?
No jak zaczynam jechać w okolicach ulicy Świeradowskiej, jadę tam w kierunku Buforowej, już przez Buforową, no z 10-15 minut na pewno.
Bo ja jeżdżę, bo ja jestem... No. I ile pan stoi, proszę powiedzieć szczerze. I to jest dużo?
Ja nie wiem, czy to jest dużo, czy nie dużo, ale codziennie jak mieszkańcy stoją rano i po południu, to już trochę jest.
I to jest dużo. W mieście, słuchajcie, kochani, ale w mieście metropolitarnym, no dobrze, ale to są koszty mieszkania w dużym metropolitarnym mieście. My mieszkamy w mieście milionowym.
Panie prezydencie, to
No jeżeli chcielibyśmy przejeżdżać w 2 minuty przez miasto milionowe, ja też bym chciał, ale jest to niemożliwe.
kończąc wątek, ja bym chciał, kończąc wątek Jagodna, bez ściemy, kiedy tam się komunikacyjnie coś zmieni? Na przykład te autobusy.
Zmienia się cały czas, polepsza się cały czas. Zresztą dobudowujemy tam także inną infrastrukturę żłobkową, sportową, szkolną, która mam też nadzieję, że wpłynie właśnie na te...
Ale miało być bez ściemy, panie prezydencie.
No ale to właśnie jest bez ściemy.
Kiedy ten autobus przyspieszony będzie?
No ale to nie ma nikt zaczarowanej różdżki. To trzeba zaprojektować, trzeba wybudować, to trwa miesiące.
Okej.
Chyba że ktoś umie te rzeczy zrobić w miesiąc, to zapraszam i tam duże pieniądze, tak jest.
To pan zaprasza. Dobrze. Co będzie z Pałacem Hatzfeldów i siedzibą BWA?
Chcielibyśmy wybudować nową siedzibę dla BWA, a Pałac Hatzfeldów, który wymaga, czyli dotychczasowa siedziba BWA przy Wita Stwosza, no, wymaga gigantycznych nakładów finansowych idących w dziesiątki milionów złotych. My dzisiaj tych pieniędzy nie mamy, w związku z tym chcemy ten budynek sprzedać w taki sposób, żeby tam jakąś funkcję artystyczną zachować, ale przede wszystkim, żeby zrobić koncept trochę podobny do tego, z czym mamy dzisiaj do czynienia na Wyspie Słodowej.
Czyli Concordia.
Czyli Concordia, tak.
A nowa siedziba BWA, gdzie mogłaby być i w jakim czasie mogłaby powstać?
Taka druga Concordia, powiedzmy. A, ja wiem, znowu najlepiej, gdyby w ciągu miesiąca powstała, prawda?
Nie, ja myślę, że wie pan, nawet 3 czy 5 lat byłoby okej.
Ja wiem, wszyscy... <laughs> No mam nadzieję, że tak wszyscy w domach i w rodzinach wszystko robią w miesiąc albo w tydzień. Słuchajcie, kochani, no to znowu jest tak, że to są, że tak powiem, rzeczy z sobą powiązane, tak? No, dzisiaj pracujemy nad takim rozwiązaniem, które ma na celu sprawić, że ulica Księcia Witolda będzie taką bardzo reprezentacyjną ulicą i tam w pobliżu starej piekarni, tak, czyli gdzie dzisiaj jest między innymi Teatr w Podziemiu i Teatr Grotowskiego, tam chcielibyśmy w pobliżu tego miejsca wybudować nową siedzibę BWA. Taki jest plan.
No to jest jakiś plan jednak.
No jest od początku plan. My bez planów nie kładziemy się spać, nie wychodzimy z domu, nie wstajemy, oczywiście.
Nie wychodzi pan z domu. Co ze strategią rowerową, bo w 2020 roku ona się kończy po 10 latach.
Tak jest.
Co dalej?
No dalej rozwijamy rowerowy Wrocław, zresztą wystarczy wyjść tutaj przed...
No i tutaj mam przed sobą nową ścieżkę.
No właśnie, ma pan ścieżkę, która się buduje, kilka kilometrów ścieżki z centrum miasta na jego południe.
W 2019 roku tylko wydaliśmy na te wszystkie zadania przeszło 50 milionów. Także ta strategia jest realizowana i będzie realizowana, bo chcemy zwiększać udział rowerzystów w podróżach po mieście. Także sam zresztą jeżdżę na rowerze, na motorze, wszystkimi możliwymi środkami transportu. Dlatego nie rezygnujemy i będziemy tą strategię rozwijać.
A co ze strategią sportową związaną ze Śląskiem Wrocław? Coraz częściej wraca to pytanie o Akademię Piłkarską. Czy tutaj pan prezydent też ma plan i kiedy ten plan się ziści? To znaczy, kiedy Śląsk Wrocław doczeka się takiej prawdziwej Akademii Piłkarskiej?
No nie w tydzień jeszcze, <laughs> ale nie w miesiąc, ale doczeka się i to jest zadanie na tą kadencję. Mam nadzieję, że przynajmniej pierwszy etap uda się zrealizować. Rzeczywiście Śląsk, który dobrze sobie radzi, tak? Bo przypomnę, już mniejsza o puchary, to naprawdę nie chodziło o puchary, chodziło o to, żeby Śląsk mógł znaleźć się w czubie ligi. Tak się stało, jest czwartą drużyną, jest w pierwszej ósemce. Ja ten plan, który miałem, zrealizowałem. Kibice przychodzą na stadion.
Ucieka pan od odpowiedzi, panie prezydencie.
Nie uciekam, tylko pokazuję też pewien kontekst. Udało się zainstalować w Śląsku sekcję żeńską. Jesteśmy pierwszym klubem w Polsce, który ma e-sportową, wcześniej blind footballu.
E-sportową.
O tym trzeba mówić, bo taki jest po prostu kontekst Śląska. I oczywiście do tego kontekstu potrzeba fajnej Akademii Śląska, gdzie młodzież i dzieci będą się szkoliły i prace nad tym projektem trwają dzisiaj.
To kiedy młodzi piłkarze wybiegną?
<laughs> Ja chciałbym jak najszybciej, no tylko no jest coś takiego drobnego jak to, co Fenicjanie kiedyś wymyślili, czyli pieniądze. Oni ich wymyślili niestety za mało, a jak będziemy mieli wystarczająco dużo, to zrobimy. Słuchajcie, langsam, langsam, aber sicher, tak? No, powoli, powoli do przodu.
To z niemieckiego wolniej, wolniej.
Naprawdę, uzbrojmy się w cierpliwość. Ja zawsze o to proszę. Nie,
No rozumiem, panie prezydencie, a będzie więcej pieniędzy dla Śląska Wrocław w kolejnym sezonie?
no przecież, no. <laughs> Myślę, że Śląsk generalnie będzie miał więcej pieniędzy, poza tym wsparciem z miasta, które na razie planujemy na tym samym poziomie 13 milionów, to
Żebyśmy mogli powalczyć o te puchary? A będzie miał więcej pieniędzy, bo to wynika ze sponsora?
po pierwsze mam nadzieję, że ze sponsora, po drugie szykują się, ale o tym nie chcę mówić, bo to jest kompetencją zarządu klubu, szykują się dość dobre, oczywiście prywatna <laughs> rozmowa przez nikogo nie słuchana.
To jest prywatna rozmowa, panie prezydencie, to mi pan może powiedzieć.
I szykują się dobre transfery, to mogę powiedzieć, które myślę, że ustabilizują finansowo klub.
Prezydent Wrocławia Jacek Sutryk był gościem rozmowy dnia Radio Wrocław. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dobrego dnia i dobrych wakacji wszystkim życzę.
Dobrego dnia również, dobrych wakacji. Pytał Dariusz Wieczorkowski. Do usłyszenia.